Mieszkańcy ziemi myślenickiej, z którymi się spotykałem jako poseł, a dzisiaj jako burmistrz, mówią zdecydowanie tak: żyje nam się lepiej, otrzymaliśmy 500+, 13. emeryturę. Mamy niższe podatki, ale przede wszystkim jesteśmy dumni z Polski. Szanowni Państwo, w najbliższą niedzielę odbędą się wybory do Sejmu i do Senatu. A wybory to przecież nic innego jak święto demokracji. Każdy w tym święcie powinien uczestniczyć. To jedno z naszych podstawowych praw obywatelskich, ale też wielki obowiązek. Przed nami ogromna szansa. Polska może być zachodnim krajem, na zachodnim poziomie dobrobytu. Jednocześnie zachowując to, co dla nas najważniejsze, naszą tożsamość i tradycję, polską rodzinę. Dlatego 13 października zapraszam na wybory, aby swój głos oddać na konkretne obietnice, konkretne działania, które składają się na konkretne państwo. Ja zagłosuję na listę nr 2 Prawa i Sprawiedliwości i kandydata do Sejmu Władysława Kurowskiego. Do Senatu wybieram Andrzeja Pająka, również z PiS. Do zobaczenia przy urnach wyborczych.